U nas za moment już Jan Borysewicz, współzałożyciel Lady Pank, gitarzysta, kompozytor, autor tekstów. Właśnie ten pan, który tutaj już czeka na swoją kolej, kolej lider solowego projektu Jan Bo. Niebawem ukaże się płyta, która będzie podsumowywać pięćdziesięciolecie pracy artystycznej właśnie Jana Borysewicza. A promuje tę pracę właśnie ten utwór. Posłuchajmy już teraz fragmentu.
Chciałem już spać, lecz opornie doszło. Było coś, co sprawiało, że głos wciąż słyszałem. Światła wtedy było mało i pewności mi brak. Czy w dzienniku dziś widziałem jego czy inną twarz?
Wciągać.
No już właśnie zapowiadany gość Jan Borysewicz, już wcześniej intro zrobiłam. Kim jest zresztą Jana Bory... Boże, Jana Borysewicza przedstawiać za bardzo nie trzeba. Przed momentem usłyszeliście fragment utworu Nie wierz nigdy kobiecie, bo to jest pierwsza twoja kompozycja, teraz w nowej wersji z okazji pięćdziesięciolecia pracy artystycznej.
Zgadza się.
Wyśpiewany utwór, z którego tekstem, widzisz, ja się nie do końca zgadzam i zawsze się przeciwko temu tekstowi buntowałam, chociaż piosenkę uwielbiam. Ale Franek Kimono w formie świetnej. Skąd pomysł, żeby Piotra Fronczewskiego tam zaangażować?
Świetnie, tak. Przede wszystkim trzeba brać trochę ten tekst z przymrużeniem oka, natomiast e, bardzo kochamy i szanujemy kobiety.
Ja wiem, już się nauczyłam dystansu.
Natomiast jeżeli chodzi o Piotra Fronczewskiego, e, jak zamierzałem właśnie wydać tą płytę, to jest właśnie tak będzie wyglądała, e, to no, musiał być um, utwór Nie wierz nigdy kobiecie jako moja pierwsza kompozycja, więc pomyślałem przede wszystkim właśnie o Piotrze.
Mm. A, pokażmy, tak. Mhm.
Od lat się znamy i tak pomyślałem, że to jest głos, który będzie pasował idealnie do, do tego utworu. Była śmieszna historia, ponieważ ja zadzwoniłem do Piotra i zaproponowałem mu udział w tym utworze, w nagraniu. Piotr na to <laughs> odrzekł ze skromnością wielką, bo jest to skromny, bardzo kochany człowiek. Janku, ale przecież ja nie umiem śpiewać. <laughs> Także <laughs> oczywiście rozbawił mnie bardzo, natomiast, natomiast nie pomyliłem się, ponieważ jak tylko wszedł do studia i zaczął mm, śpiewać ten utwór, to, to, to już po prostu miałem ciary i pomyślałem sobie, że to jest właśnie ten człowiek.
<laughs> Wiesz, prekursorem rapu, tak trochę, wiesz, w Polsce. To taka bardziej melorecytacja w jego wykonaniu. Mm. Mhm, pokaż płytę.
Zresztą, zresztą Andrzej Mogilnicki, który napisał ten tekst, kiedy mu przesłałem ten utwór już zgrany, dla, wtedy, tak, zaraz to opowiem, to powiedział, że nareszcie ktoś ze zrozumieniem <laughs> przekazał jego tekst.
Tak, dla Budki Suflera wtedy, prawda? Tak. Mm. Wreszcie wiadomo, o co chodzi, tak, w tej piosence.
<laughs> Wreszcie tak. Więc, więc bardzo się cieszę. Tak, to, to, to był czas, kiedy ja grałem z Budką Suflera i, i miałem to szczęście, że no, ni- niestety nieżyjący już Romuald Lipko pozwolił mi na skomponowanie mojej pierwszej kompozycji w, w swoim zespole, więc to, to też było dla mnie wielkie wydarzenie, jak na tamte czasy. Do dzisiaj to przeżywam i jestem mu za to wdzięczny, bo w zasadzie od tego zaczęła się e, <laughs> moja kariera kompozytorska, bo...
Która trwa nieprzerwanie przez pięćdziesiąt lat. To jest niesamowite, bo ty, wiesz, jesteś w świadomości e, takiej i, i zbiorowej, i świadomości indywidualnej wielu pokoleń. Ja ci <laughs> opowiem taką jedną historię. Ja pochodzę z Legnicy.
Mhm.
W szkole podstawowej, y, która sąsiadowała z jednym z obiektów y, Armii Radzieckiej, y, mieliśmy płot i my na tym płocie właśnie, żeby im pokazać, wywiesiliśmy wycięte z y, gazet, chyba jeszcze wtedy z Trybuny Ludu, takie literki, które się układały w napis Fabryka Małp.
No.
I słuchaj, ja już, no, mnie też jest bliżej pięćdziesiątki. E, I naprawdę nie spodziewałam się, że e, człowiek, którego ja słuchałam, słuchali starsi ode mnie.
Jeszcze żyję, <laughs> chciałem powiedzieć.
Nie, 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 będzie się tak długo utrzymywał, mówiąc do kolejnych pokoleń. Wiesz, jakby jaka jest recepta na to, że mój syn, który ma ponad dwadzieścia lat, od dziecka słucha Lady Pank, słucha twoich utworów, doskonale je identyfikuje. Gdzie tkwi klucz do tego, żeby móc trafiać do tego zamka, wiesz, tych wszystkich y, kolejnych generacji?
Wiesz co, wydaje mi się, że to, to prawda, że mamy już no, bardzo dużo koncertów gramy, więc mamy, mamy jakby podgląd. Jest, jest trzecie pokolenie na naszych koncertach i to jest niewiarygodne. Wiesz, to jest dzięki tym ludziom my gramy, wiesz, i to jest chyba, to jest chyba to, co, co nas tak długo trzyma i konserwuje. Natomiast ja zawsze komponując każdy utwór, który nowy wydajemy, staram się, żeby te utwory miały coś wspólnego z tym, co się, co nas otacza, co się dzieje z rzeczywistością i, i wydaje mi się, że to też jest bardzo silne.
Właśnie, to jest chyba rzeczywiście ta, ta recepta.
Akurat miałem takie szczęście, że trafiałem na świetnych autorów tekstów, bo tak wspomniany Andrzej Mogilnicki, z którym zaczynaliśmy w ogóle, zakładaliśmy wspólnie zespół.
Odchodząc od Budki Suflera, ja odchodząc od Budki Suflera, bo Andrzej jeszcze wielokrotnie pracował z zespołem Budka, więc to jest jedna rzecz. No i, i jeszcze byli autorzy tekstów jak Grzesio Cichowski, Jacek Skubikowski. W tej chwili mamy Michała Wiraszko, który nam napisał dwa świetne teksty na nową płytę L P czterdzieści. To chyba ma wszystko znaczenie, wiesz, ale, ale
Właśnie, to, ten utwór Zostań ze mną, on też jest odbiciem, mam, mam wrażenie, dzisiejszych czasów, kiedy tam, wiesz, pada tekst o wodzu, który ma wydać jakieś rekomendacje, tak, o ciemności, o, o burzeniu tego, co zostało zbudowane.
tak. Oczywiście, bo to o tym trzeba pisać, zgadzam się, o tym trzeba pisać. To, co nas otacza, przede wszystkim, no nie, nie można milczeć w, w takich sytuacjach i wydaje mi się, że też młody człowiek, który słucha zespołu Lady Pank, yy, oczywiście posiłkuje się też utworami tymi, które, które nagraliśmy wcześniej, bo one są jednak takie, no nie wiem, ja nie wiem, jak to się stało.
Mhm. Tak, też, ale wiesz, też, też powstawały w czasach, kiedy trzeba było kontestować, tak?
One są jakoś dziwnie, nie, one są jakoś dziwnie niezniszczalne i one są, one są pasujące do naszej rzeczywistości.
A może czasy się powtarzają, <laughs> słuchaj.
Przecież czy Zamki na piasku i Mniej niż zero to są utwory, które są cały czas aktualne. Więc Fabryka Małp również. No. Jak, ja słuchaj, jak my śpiewamy na koncercie Fabrykę Małp i jest, wiesz, tam taki tekst, że wciąż te wojny są, coś dzieje się na Bliskim Wschodzie.
Tak, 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 tak.
Wiesz, to, to jest wszystko cały czas aktualne, więc no nie wiem, może tu jest w tym siła. No tylko się cieszyć, dlatego że, że my mamy z, z zespołem całym bardzo dużo energii i mi się chce cały czas pracować. Ja mam bardzo, absolutnie, <laughs> absolutnie.
Nie czujesz się dziadersem, nie?
Nie, no jedyną rzecz, kiedy się czuję dziadersem, to jak idę do fryzjera i muszę włosy zafarbować, bo nie lubię swoich siwych włosów.
Ale ja swoich też nie lubię, spokojnie.
Nato... <laughs> Natomiast, no tak, tylko ty jesteś kobietą.
No to co?
Natomiast, natomiast mam nadzieję, że jeszcze przyjdzie taki czas, że któregoś dnia zetnę te włosy długie i, i, i zostawię te siwe swoje włosy, więc jeszcze proszę chwilę na to poczekać. Natomiast muszę do tego dojrzeć, tak.
Musisz do tego po prostu dojrzeć, tak? Aha. A powiedz mi, bo tak mówimy o tych, o, o tych czasach, ty przy okazji wpisu na temat Pawła Kukiza, jego postawy przy głosowaniu w sprawie lex T V N, napisałeś, że, że się boisz o Polskę.
Wiesz co, myślałem, że będziemy rozmawiali o płycie, bo... <laughs>
No ale właśnie rozmawiamy, wiesz, o muzyce, która, jak powiedziałeś, odbija te dzisiejsze czasy.
Tak, ale dlatego ja wolałbym naprawdę, Beato, pozwól, ja wolałbym rozmawiać y, y, o tym, y, w, jeżeli chodzi o sprawy polityczne, my się wypowiadamy y, w tekstach właśnie, o tym właśnie przed chwilą powiedziałem. Natomiast y, to, co się ostatnio wydarzyło, to jest y, sprawa, której nie mogłem spokojnie usiedzieć, więc ja w taki sposób zamanifestowałem, wykreślając Pawła z, z naszej wspólnej płyty.
Mhm.
I to jest w zasadzie wszystko. Ja nie chcę więcej na ten temat nic mówić.
No właśnie, Paweł Kukiz odpowiedział na wasze e, komentarze, na, na twój Janusza Panasewicza, że się po prostu nie znacie na ustroju i dlatego tak mówicie.
Tak. Ja, ja właśnie o to... Tak, ale ja... Ja wiem, ale ja na ten temat nie chcę rozmawiać, bo wiesz, na czym to polega?
Mhm.
To polega na tym, że ja zaraz coś powiem i za, za chwilę będzie znowu odbijanie piłeczki. Ja tego nie potrzebuję. Ja chcę sobie spokojnie pracować e, i wyrażać swoje poglądy właśnie w tym, co jest na, w moich utworach.
Mhm. Mhm. A jak patrzysz na te pięć ostatnich e, dekad, e, są takie momenty, z których jesteś szczególnie dumny i, i, i takie, o których wolałbyś zapomnieć?
Oczywiście, że są takie rzeczy, o których <laughs> wolałbym zapomnieć, ale się nie da o nich zapomnieć. One się po prostu wydarzyły i wydaje mi się, że takie rzeczy, e, takie rzeczy w życiu się zdarzają, więc czasami są wzloty i upadki. I ważne jest, żeby się z tych upadków podnosić i ja wielokrotnie takie rzeczy w swoim życiu miałem. Zresztą piszę książkę w tej chwili z Marcinem Prokopem i, i, wydaje, i, wydaje mi się, że, i wydaje mi się, że będę mógł tam zawrzeć wszystko to, co, to, co w moim życiu się wydarzyło.
O! A, to, to ciekawe. Mhm. Czyli to jest też i, i płyta, i książka jest jakimś rodzajem podsumowania tych pięćdziesięciu lat.
Myśl, myślę, że tak i myślę, że będą mogli Państwo sobie dokładnie prześledzić to moje życie, jak ono wyglądało i jak wygląda do tej pory.
Mhm.
Bardzo się ono zmieniło w tej chwili i chciałbym, żeby tak pozostało, natomiast y, książka będzie dosyć, dosyć ostra.
Jest lepsze?
Jest dużo lepsze. Jest dużo lepsze, jest dużo spokojniejsze. Myślę, że ja takie życie prowadziłem naprawdę typowego rock'n'rollowca i tak w zasadzie od pięciu lat to moje życie jest takie naprawdę bardzo, bardzo błogie i spokojne.
Bo choroba, która dała, kazała, skłoniła do refleksji jakiejś.
Nie, nie, nie. Myślę, my, myślę, że przede wszystkim chyba partnerka, którą, z którą jestem w tej chwili.
Mm.
Jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem i, i nie chciałbym tego w jakikolwiek sposób zepsuć. Też muszę nad tym pracować, ale, <laughs> ale dam radę.
Jej. Ale to miło słyszeć, widzisz, szczęśliwego człowieka. Oczywiście tego szczęścia ci życzę na kolejne pięćdziesiąt lat artystycznej e, działalności, żebyś nigdy nie, nie znikał z naszego świata, bo jesteś po prostu na, naprawdę bardzo ważną częścią historii, współczesnej historii polskiej muzyki.
Staram się bardzo. No ja chciałbym tylko jeszcze powiedzieć, że na tej płycie znajduje się czternaście utworów. Są, są to utwory, które... Są dwa utwory premierowe. Reszta utworów to są utwory, które nagrywałem przez te swoje pięćdziesiąt lat, czyli od Nie wierz nigdy kobiecie po czas dzisiejszy. Wielu, wielu artystów znakomitych jest tutaj.
A ktoś taki jak Piotr Fronczewski jeszcze się pojawi?
I, i, jest Kasia Kowalska, jest Kasia Nosowska, jest Piotr Rogucki, Igor Herbut, Piotrek Cugowski, Ania Wyszkoni.
Jakaś będzie niespodzianka?
Jest bardzo dużo wykonawców. Jest na nowo nagrany utwór Zawsze tam, gdzie ty, który zaśpiewała przepięknie Ewa Bem. To jest właśnie taki typowy kobiecy utwór się zrobił.
Jest wciąż bardziej obcy, nagrany z, przeze mnie na fortepianie i na gitarze akustycznej.
No i ekologiczny utwór bardzo na czasie, minus dziesięć w Rio.
I minus dziesięć w Rio, tak. Wydaje mi się, że, że płyta jest bardzo ciekawa i, i zachęcam do zajrzenia i posłuchania.
Mm, również zachęcamy.
Płyta ukaże się ósmego października.
Właśnie chciałam zapytać, ósmego października, więc całkiem e, niebawem, czyli jesień będzie do Jana Bo należeć.
Może, zobaczymy.
<laughs> Oby. E, Janku, ja muszę cię o to zapytać.
Tak.
O co chodzi z tymi fakturami i tym V A T-em? Wiesz, no...
Słuchaj, no ja, ja okej, ja za wiele nie mogę powiedzieć w tej chwili, bo nie wolno mi, natomiast razem z prawnikiem uważamy, że ta sprawa zakończy się po naszej myśli pozytywnie, więc musimy się jeszcze chwilę wstrzymać, na pewno będziemy dawali informacje do, do prasy, ale myślę, że to jeszcze trochę czasu zajmie.
Ale myślisz, że nie będzie rozprawy sądowej? Nie dojdzie do... do...
Wiesz co, nie wiem, trudno mi powiedzieć, no nawet jak dojdzie, no myślę, że tą sprawę naprawdę pozytywnie wyjaśnimy i, i tak jak powiedziałem, po naszej myśli.
Mhm. Niewinny jesteś. Tak.
No nie, no tak nie można powiedzieć, no jest, to sprawa się toczy, więc, więc zobaczymy, jak to się zakończy.
Mhm.
No.
Mhm. Wszystkiego dobrego życzę z okazji pięćdziesięciolecia pracy artystycznej.
Dziękuję pięknie.
<laughs> Dzięki, że jesteś.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Jan Borysewicz, Jan Bo był gościem Onet Rano. Czekamy na, na płytę. Ona będzie właśnie tak wyglądać. Na razie to jest tak, taka jeszcze to, tak wymięta taka strasznie.
Taka troszeczkę, bo tylko mogę taką pokazać.
Aha, bo to jest taka obwolutka taka.
Na razie płyta jest w trakcie, prawda, w, w tłoczni.
Mhm. A potem jeszcze książka będzie, no dzieje się. Dziękuję serdecznie.